Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media. Dziękuję, miłego oglądania.
Ladies and gentlemen, this is
Szanowni Państwo, to jest bardzo ważna debata, ponieważ nie dotyczy ona jednego z państw, dotyczy całego projektu europejskiego. I jak widzimy, nie można tego projektu rozwijać bez zwalczania suwerennych państw w Europie. Czy naprawdę życzą sobie Państwo Europy, w której ktokolwiek powie premierowi jednemu z, jednego z krajów, dokąd pojechać, dokąd nie pojechać, w ogóle nie zwracając się do niego jak do premiera, to jest naprawdę brzydkie. To właśnie dlatego Unia Europejska powinna zostać obalona. Precz od nas, suwerennych, wolnych narodów. Chcemy pozostać wolnymi narodami. Nie chcemy stać się eurokołchozem, o którym niektórzy z Państwa marzą.
Szczęść Boże. Proszę podzielić się z nami niepowtarzalną pańską metodą rozpoznawania śpiochów, śpiących agentów. Czy pan złapał jakiegoś? Czy pan się udał do jakiegoś prokuratora? Na jakiś komisariat? Proszę, niech pan rzuci snop światła na ten sposób. I jeszcze jedno pytanie. Czy miałby pan też jakąś specyficzną metodę rozpoznawania Rosjan, agentów rosyjskich? Odróżniania ich od amerykańskich? I może pan powiedzieć, kto jest kim?
Question.
Dziękuję. Myślę, że zrozumieliśmy pytanie. trzydzieści sekund.
Tisztelt képviselő úr, én Magyarországon élek, magyar vagyok, önnel.
Wie pan, ja żyję na Węgrzech. Jestem Węgrem. Wiele już takich sytuacji widzieliśmy. Pan prawdopodobnie o tym nie słyszał, ale za pieniądze węgierskie z paszportem dyplomatycznym Węgier pracował, pracował bank szpiegowski na Węgrzech i myśmy na to pozwolili. Potem się okazało, że rosyjscy szpiedzy, którzy obeszli system bezpieczeństwa węgierskiego ministerstwa i węgierski minister spraw zagranicznych, powiedzieli, a to się zdarza. Wiele jest przykładów na to, że rosyjscy szpiedzy byli wpuszczani na Węgry I mogli się po Węgrzech spokojnie poruszać.
Dziękuję, panie przewodniczący. Nie jestem zwolennikiem nowej polityki węgierskiej. Musimy wskazać na podstawową sprzeczność w naszej debacie. Jeżeli Schengen jest strefą wolności, bezpieczeństwa i sprawiedliwości, to dlaczego w takim razie Rumuni teraz właśnie zamykają swoje granice? Bardzo wygodne, wygodnie jest dla głównego nurtu politycznego w Unii Europejskiej omawiać sytuację na Węgrzech, dlatego że Viktor Orban jest waszym przeciwnikiem politycznym. Jeżeli się wierzy w zasadę równości w Unii Europejskiej, to trzeba rozpocząć debatę na temat ostatnich działań w Niemczech. Bądźmy szczerzy i bądźmy śmiali, odważni. Zadajmy im pytanie, dlaczego uważają, że Schengen jest raczej przestrzenią braku bezpieczeństwa. Dziękuję.
W temacie przestępczości warto zwrócić uwagę na to, co się dzieje w Polsce. Mianowicie nielegalnie powołana osoba, której wydaje się, że jest prokuratorem krajowym, doprowadziła do kryzysu konstytucyjnego. Siłą rząd Donalda Tuska przejmuje prokuraturę, mimo to, że nie ma takich możliwości z uwagi na brak podpisu pana prezydenta. Gwarancje konstytucyjne zostały podeptane. Ale co się w tej chwili dzieje? Mianowicie w kraju, w którym, który sąsiaduje z Białorusią, Ukrainą, które jest poddawane wojnie hybrydowej, prokuratorzy, którzy byli delegowani do prokuratury krajowej, zajmujący się cyberbezpieczeństwem, zostali z dnia na dzień wyrzuceni. Wolna Europa, Polska podziękowała najlepszym specjalistom w zwalczaniu przestępczości. Siedzący tutaj na sali pan minister Sienkiewicz w kilka minut niezgodnie z prawem przejmował telewizję polską. Pani notariusz Joanna K. musiała wyjechać, ponieważ obawiano się konsekwencji, więc natychmiast niezgodnie z prawem odwołano, próbowano odwołać prokuratora krajowego. I co się dalej wydarzyło? W te kilkanaście minut miało dojść do ciekawego przejęcia niezgodnie z prawem instytucji, która zajmuje się mediami publicznymi. I tak się to złożyło, że ten nowy prokurator, ten, który sobie uzurpuje, twierdzi, że jest prokuratorem krajowym, nagle decyduje, że prokurator nadzorujący właśnie te postępowanie zostaje to wszystko odebrane. I to ma być nazywane praworządnością przez niektórych unijnych polityków. Dlatego dzisiaj w obliczu agresji Federacji Rosyjskiej, tego co się dzieje, demolowanie systemu bezpieczeństwa, wyrzucanie na bruk prokuratorów, którzy zajmują się zwalczaniem szpiegów, jest antyunijne i antyeuropejskie. Dziękuję.
Ludzi, towarów i kapitału, a dzisiaj tak naprawdę ułatwia działalność zorganizowanej przestępczości. Trzy przykłady. Po pierwsze, mafie vatowskie, które wykorzystują ułomny system z zerowym V A T na granicy. Problem znany od lat i nic z tym nie robicie. Po drugie, mafie śmieciowe. Ocenia się, że nawet trzydzieści procent handlu odpadami w Unii Europejskiej odbywa się nielegalnie. W Polsce od lat mamy masowy import odpadów i liczne pożary nielegalnych składowisk. Nic z tym również nie robicie.
Wreszcie przemyt ludzi. Polityka przymusowej relokacji imigrantów to rzucanie zachęty przemytnikom. Według Europolu ponad dziewięćdziesiąt procent nielegalnych imigrantów dociera do Unii Europejskiej dzięki przemytnikom, których zyski to nawet sześć miliardów euro rocznie. Każdy, kto wspiera masową, niekontrolowaną, nielegalną imigrację, tak naprawdę buduje willę z basenem mafiozom, którzy przemycają ludzi. Niemcy zamykają w tej chwili nie te granice. Zamknijcie granice zewnętrzne Unii Europejskiej i skończcie z nielegalną imigracją. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Komisarzu, Szanowni Państwo. Europa Środkowa jest w potrzebie, tonie. Wiele miejscowości jest zalanych, ludzie cierpią. Polska, Czechy, Słowacja, Rumunia. Ta tragedia wymaga szybkich i zdecydowanych działań, a nasza debata miała być debatą o tym, jak ludziom pomóc, a nie o Zielonym Ładzie. Dzisiaj potrzebne są konkrety, szybkie działania. Natychmiastowe uruchomienie pomocy ze strony Komisji Europejskiej, uproszczenie procedur, wsparcie rządów i państw. Rządy muszą działać skutecznie i pragmatycznie. Potrzebna jest dobra komunikacja, dobra informacja, nie lans polityczny. Teraz trzeba pomagać ludziom ratować ich życie i dobytek. Potem trzeba pomóc im odbudować ich miejscowości, ich domy. I to wsparcie musi być realne i konkretne. Nie możemy tylko i wyłącznie debatować, obiecywać, ale trzeba dzisiaj podjąć zdecydowane decyzje. Kiedy uruchamiamy środki? Te środki powinny być natychmiast uruchomione, a procedury powinny być proste. Dziękuję bardzo.